Jedziemy! I teraz, żeby tutaj tylko w tym pierwszym zakręcie nie doszło do jakiejś niepotrzebnej wywrotki, cała stawka chyba zawodników w dalszej części rywalizacji. No i zobaczymy, kto tutaj nam się zamelduje na pierwszej pozycji, ale proszę zobaczyć. No Artur, jest trochę tego kurzu na trasie.
Jest, to jest bardzo niebezpieczne dla zawodników, którzy gdzieś wystartują powiedzmy na piątej nawet już pozycji. Oni tak naprawdę jadą z przymrużonymi oczami w ciemno.
No nie widać tam, nie widać tam, nie widać tam e, trasy.
No.
E, tak naprawdę trzeba e, troszeczkę tam improwizować. Tymczasem Dawid Zaręba, na, ależ teraz tam e, Tomasz chyba Stajkans tam by e, chciał się wcisnąć bardzo mocno i troszkę przestrzelił e, ten zakręt. E, no nie ma tam też, tak jak wspominaliśmy, nie ma przyczepności i te motocykle no nie są w stanie się zatrzymywać tak jak na e, dobrze zwilżonej ziemi. A to jest ten fragment trasy, widzicie Państwo, zagrodzony.